Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 9. odcinku i dziś zajmiemy się wybraniem okazu zdrowia, rasy i kupnem świnki morskiej. Więc zaczynając od początku. Jeśli chcemy kupić świnkę morską, najlepiej, żeby nie była to decyzja spontaniczna podjęta w przypadkowo napotkanym sklepie zoologicznym. Pamiętajmy, że posiadanie świnki, jak i każdego innego zwierzęcia to odpowiedzialność. Codziennie trzeba zwierzątko karmić i regularnie czyścić klatkę. Ale to nie wszystko, ponieważ świnka morska potrzebuje towarzystwa. Czy będziemy mogli poświęcać śwince chociaż godzinę czasu dziennie? Nie należy także zapominać o śwince w wakacje. Komu wtedy damy świnkę na przechowanie? Czy inni domownicy nie będą mieli nic przeciwko? Czy w miejscu zamieszkania będzie miejsce na dość przestronną klatkę? Zwierzątko w tekturowym pudle na pewno nie będzie się dobrze czuło, to już dodam od siebie. Dopiero gdy odpowiem sobie jednoznacznie na te pytania, decydujmy się na kupno tego zwierzątka. Teraz przejdźmy do wybrania rasy. Trzeba się zastanowić nad wyborem rasy. W sklepach zoologicznych dostępne są 3 rasy tych gryzoni. Jeżeli jest więcej, to podajcie mi w komentarzu, ja poszukam na nich temat informacji i zapamiętam sobie na przyszłość. Dobrze, pierwsza rasa. Angielskie. Znane bardziej jako gładkowłose, są najtańsze i łatwe w utrzymaniu. Drugie, rozetkowe. Świnki morskie są równie mało kłopotliwe i na dodatek mają zabawną, rozczochraną sierść. Trzecie, świnki angorskie są też bardzo atrakcyjne, jednak pielęgnowanie wymaga więcej czasu, ponieważ koniecznie trzeba regularnie czesać ich długie i jedwabiste futerko. Istotną kwestią przy zakupie świnki morskiej jest jej cena, zależna od sklepu. Rozetkowa świnka morska często kosztuje od około 40 do 50 zł, a gładkowłosa od 30 do 40 zł. Angorki są znacznie droższe, przy czym w sklepach zoologicznych bywają rzadko. Teraz przejdźmy do wybrania okazu zdrowia. Wybierając świnkę morską, trzeba zwrócić uwagę na jej stan zdrowia. Gdy w sklepie zoologicznym lub u hodowcy staniemy przed klatką ze świnkami, musimy dokładnie obejrzeć wszystkie zwierzęta. Lecz jeszcze, zanim przystąpimy do oględzin, powinniśmy poznać kilka informacji, które pozwolą nam ocenić stan zdrowia zwierzątka. Dorosła świnka osiąga długość 30 cm i waży od 800 do 1000 gramów. Kończyny przednie są czteropalczyste, tylne trójpalczyste. Zarówno samce i samice mają po parze sutków. Temperatura ciała świnki morskiej jest nieco wyższa niż u człowieka. Nie wpadajmy więc w panikę, jeśli zwierzątko wyda się nam bardzo ciepłe, gdyż wcale nie musi to oznaczać gorączki. Temperatura 39,5 stopnia jest całkiem normalna.
Zdrowe świnki morskie są krępe i mają gęstą sierść. Stare świnki mogą łysieć. Młode mają nieowłosioną dolną część łapek, nieowłosione uszy i skórę tuż za nimi. Kupując świnkę, trzeba zapytać się o jej wiek. Nie należy kupować zwierzęcia, które ma mniej niż 3 tygodnie. Warto pamiętać, że jeśli decydujemy się kupić świnkę dwumiesięczną lub starszą, może się okazać, iż nie kupiliśmy jednego zwierzątka, ale całą rodzinę. Na to proszę uważać. Najlepiej przez jakiś czas obserwować świnki, regularnie odwiedzając sklep. Nie kupujemy świnek osowiałych i siedzących w kącie, a także mających zaczerwienione, napuchnięte lub załzawione oczy. Przyjrzmy się również, czy zwierzątku nie cieknie z nosa, czy nie kicha i nie kaszle. Jeśli już wybraliśmy zwierzątko, to należy określić jego płeć. Najlepiej poprosić o to hodowcę lub kogoś, kto się na tych gryzoniach zna. To wszystko na dziś. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, to dajcie lajka i suba lub powiedzcie parę... Przepraszam bardzo. Lub powiedzcie coś od siebie. Jeżeli o czymś zapomniałem, to napiszcie mi w komentarzu. Dziękuję. Do widzenia.